Namaste. Pani, sława, bracia i siostry. Dzisiaj trochę o uwolnieniu człowieka od więzów korporacyjnych męczeń. Na początku chciałbym wszystkim podziękować i wyrazić wdzięczność za wsparcie mojego kanału, za subskrypcję, za wsparcie mojej zrzutki, która, którą założyłem, żeby w jakiś sposób wyjść Wam naprzeciw, dotrzeć do Was, rozmawiać z Wami twarzą w twarz na różnego rodzaju. Materiał, który publikuję, jest czysto materiałem edukacyjnym. Kanał jest kanałem edukacyjnym. Informacje, które przekazuję, są tylko i wyłącznie ciekawostką. Nie są to porady prawne. W żadnym wypadku. Zachęcam wszystkich do edukowania się, do weryfikowania tego, co podaję, tego, co jako ciekawostkę e, dla Was nagrywam, gdyż e, i ja mogę się mylić w wielu, wielu kwestiach. I nie każdy musi się z moimi poglądami, z moim punktem widzenia, z moją perspektywą widzenia zgadzać. No ale przejdźmy do tematu. Krok po kroku.
Dodam jeszcze, że moje badania i wnioski doprowadziły mnie do zrozumienia, że jedyny rzeczywisty proces stania się wolnym człowiekiem bez jakichkolwiek ograniczeń prawnych osobowości obejmuje następujące potrzeby. Pierwsze. Być może najtrudniejszym krokiem jest pierwszy krok, ponieważ rząd Kościoła zniszczył prawdziwą wiedzę i zrozumienie Biblii oraz jej najważniejsze miejsce w prawie cywilnym, pogańskim i kanonicznym, kościelnym. Prawo cywilne zostało stworzone w Kościele katolickim, gdzie indziej, aby zajmować się sprawami niezwiązanymi z Kościołem. Kościół korporacyjny promował antropomorfizm i fundamentalistyczny błąd alegorii, czyli opowieści o Nowym Testamencie, ukrywając fakt, że testament jest samym dowodem na prawo naturalne i ścieżką do bycia samorządnym, wolnym człowiekiem. Jak przedstawia się w, w, w opowiadaniach, że mężczyźni mogli powiedzieć innym ludziom o ich analfabetyzmie, podobnie jak mitologia, jako jeden z wielu pism świętych, świętych wiedzy alegorycznej. W masonerii i innych społeczeństwach i kościołach korporacyjnych zwykli ludzie są uważani za głupców, gojów, których należy kierować i kontrolować w celu ich akceptacji i nieświadomej zgody na prawa człowieka z absolutną ignorancją tego, czego Biblia naucza o naturalnym prawie i naturalnej ścieżce. I to właśnie dlatego kościoły zbiorowe rządzą nad rzeczywistością Biblii jako narzędzia tych, którzy posiadają świętą wiedzę Pism Świętych. A więc przede wszystkim, bez względu na swoje rzeczywiste przekonania, musisz uznać wyższą moc, nazwijmy to Boga, aby odrzucić roszczenie Watykanu i korony do bycia Bogiem Panem nad człowiekiem, działając w miejsce Boga jako doczesne, doczesnego, nieduchowego władcę w imię Boga. Zwycięzca Chrystusa. Innymi słowy, trzeba stać się prawdziwym chrystianinem bez tytułu czy statutu osoby.
Dla większości jest to trudne przejście bez względu na to, czy jesteś religijny, czy też nie. Czy jesteś ateistą, czy, czy też nie. Ponieważ prawdziwy chrześcijanin nie może być również członkiem żadnego korporacyjnego kościoła, czy to katolickiego, metodystycznego, protestanckiego, żydowskiego, islamskiego, czy jakiegokolwiek innego. Nie więcej niż prawdziwy, naturalny człowiek może być członkiem, obywatelem rządu, a także bądź wolnym człowiekiem. Te wszystkie zwolnione z podatku kościoły są bez wyjątku idolami, symulacjami i są korporacjami rządu i, i dla rządu. Są one ostatecznie fałszywe. <clears throat> Zawierają własne doktryny przeciwko i celowo ukrywają prawdziwe nauki w Biblii. Prawdziwe chrześcijaństwo nie ma granic, budynków ani innych symboli, ponieważ dotyczy indywidualnego umysłu, ciała i duszy. Chrześcijaństwo to słowo charakteru Chrystusowego, a nie słowo pastora czy kaznodziei, czy kogokolwiek innego. Nie więcej niż prawdziwy, naturalny człowiek może być członkiem, obywatelem rządu, a także być wolnym człowiekiem. Nie ma takiego czegoś. Powtórzę jeszcze raz. Te wszystkie zwolnione z podatku kościoły są bez wyjątku idolami, symulacjami i są korporacjami rządu i dla rządu. Są one ostatecznie fałszywe, zawierają własne doktryny przeciwko i celowo ukrywają prawdziwe nauki w Biblii. Prawdziwe chrześcijaństwo nie ma granic, nie ma budynków, ani żadnych symboli, ponieważ dotyczy indywidualnego umysłu, ciała i duszy. Chrześcijaństwo to słowo charakteru Chrystusowego, a nie słowo pastora czy kaznodziei, zawierające własne doktryny przeciwko i celowo ukrywające prawdziwe nauki w Biblii. Prawdziwe chrześcijaństwo nie ma granic, budynków ani innych symboli, ponieważ dotyczy indywidualnego umysłu, ciała i duszy. Jest to podobne do oksymoronu suwerennego obywatela, bo oczywiście nie może, nie można być suwerenem z najwyższą władzą nad wszystkimi, a także podlegać władzy rządu jako obywatel, niewolnik długu.
Podobnie nie można być chrystianinem i jednocześnie podążać za inną, wytworzoną przez człowieka doktryną. Nie można czcić świętych jako katolicy, a także kwalifikować się do bycia chrystianinem, ponieważ kult bożków jest sprzeczny z, z nauką Chrystusa, a nawet z dziesięcioma przykazaniami zawartymi w Starym Testamencie. Kiedy ludzie, czyli goje, czczą poza prawem naturalnym i spoza natury, konsekwencje są dziś łatwo widoczne, ponieważ większość głoszonych chrześcijan podąża za doktryną Kościoła w przeciwieństwie do rzeczywistych nauk Chrystusa, w prawie naturalnym. Bo Bóg jest naturalny, jest naturą. Działanie to nie wymaga wiary w Boga, ani w to, że Jezus był prawdziwym człowiekiem. Gdyż ten argument jest kolejnym zaciemnieniem nauk biblijnych, prawa naturalnego. Prawa, które pochodzi od, nazwijmy to, Boga, od Stwórcy. I przez tych, którzy od wieków usiłowali wytępić prawdziwe, wy, prawdziwych wyznawców prawa naturalnego bez rządu, czasami nazywamy prawdziwymi chrystianinami. A nawet wyznawca nauk Chrystusa rozumie, że termin chrześcijanin to jeszcze jeden status prawny i że Chrystus nigdy nie nakazał swoim wyznawcom używania tego tytułu i statusu prawnego. Wszystko, co jest wymagane, to głębokie zrozumienie i prawdziwe zrozumienie, że bez uznania wyższej mocy, czyli Boga, Stwórcy, źródła, człowiek może rządzić jako Pan w miejsce Boga. To jest prawo i doktryna zgody i umowy. A Bóg nigdy nie będzie szanował ani nie, nie będzie chronił osób. A akt stania się prawdziwym naśladowcą nauk Chrystusowych może być tutaj przetłumaczony jako nic więcej niż podążanie za naukami Jezusa Chrystusa, aby uczyć się i żyć zgodnie z Bożym prawem naturalnym. Gdyż prawa maksima, prawna maksima we wszystkich rządach są z Pism Świętych, maksymy prawne, i można to łatwo zweryfikować. Wszystkie maksymy prawne pochodzą z Biblii.
Odrzucenie Boga jako siły wyższej niż rząd i Kościół, czyli mamona, faktycznie legalnie dowodzi, że ludzkie prawo musi przewyższać nad prawem Bożym. Cena ignorancji dla tych, którym Kościół wyprał mózgi, aby odrzucić lub zastąpić Biblię doktryną kościelną, która jest, jak na ironię, twór, twórcą tej samej mamony, za którą Kościół pragnie, aby człowiek podążał, aby rządzić i kontrolować człowieka. Tutaj znowu sędzia jest zobowiązany i będzie postępował administracyjnie zgodnie z następującymi maksymami prawa. Prawo Boże równa się prawo naturalne i zawsze zakłada, że oskarżony w każdym razie zna Boga i wybiera mamonę, zgodnie z doktryną wolnej woli, jako Boga zastępczego. Obywatel odwraca się plecami do Boga i dlatego wybiera rząd zamiast samorządności, zgodnie z prawem naturalnym i zgodnie z prawem wolnej woli. W rzeczywistości każdy sąd to jest kościół lub bank. Sędzia jest obecny w celu przeprowadzenia dowodu prawnego. Musisz być w stanie powiedzieć temu ministrowi, sędziemu, że nie jesteś członkiem, obywatelem jego kościoła, rządu i że twoim jedynym sędzią będzie władza wyższa niż państwo udające Bogu, a mianowicie Stwórca. To więc e, przytoczę kilka e, jeszcze e, ciekawych maksym prawnych pochodzących właśnie z Biblii. Cytuję. Wszyscy ludzie znają Boga. Hebrajczyków osiem jedenaście. To jest najwyższe prawo, które faworyzuje religię. Złożenie przysięgi jest wezwaniem Boga do świadka i jest aktem religijnym. Prawda przez kogokolwiek głoszona pochodzi od Boga. Prawda jest matką sprawiedliwości. Prawda nie boi się niczego poza ukryciem. Ten, kto staje się żołnierzem Chrystusa, przestał być żołnierzem świata. Żaden człowiek walczący dla Boga nie powinien być niepokojony przez świeckie interesy. Jeśli kiedykolwiek prawo Boga i człowieka różnią się od siebie, należy przestrzegać tego pierwszego w odróżnieniu od drugiego. Dzieje apostolskie pięć dwadzieścia dziewięć. To, co jest sprzeczne z boskim prawem, jest wstrętne dla społeczeństwa i jest nieważne.
Tam, gdzie obraża się boskość, sprawa jest niewybaczalna. Sprawy ludzkie nigdy nie prosperują, gdy zaniedbuje się sprawy boskie. Prawo Boże i prawo ziemi są jednym i zarówno sprzyjają, jak i chronią wspólne dobro ziemi.
Nadchodzę już inny świat.